Moją ulubioną rzeczą w Don't Starve jest wykorzystywanie mobów i tanich sztuczek do własnych celów. I dzisiaj zrobimy właśnie to, pokonując dziesięć bossów w najłatwiejszy i najmniej skillowy sposób możliwy, ale moim zdaniem najmądrzejszy. Pierwszą rzeczą, którą zro... Twiggy Trees. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to wygenerujemy nowy świat. Tuch, od razu lepiej. Eksplorując świat, znalazłem złomowisko, które przeszukałem w poszukiwaniu czegoś przydatnego. No ale jedyne co znalazłem, to pająka, który rzuca się bardziej niż Załęski, kiedy Stany nie chcą mu dać kolejnych dwustu miliardów. Znalazłem za to coś przydatnego. Setpisa z miliardem trzeciopoziomowych pająków, a jako że ten challenge biorę na poważnie, to pierwszą noc spędziłem minmaksując, zakładając pochodnie tylko na krótką chwilę, żeby zresetować timer uderzenia od ciemności, co w perspektywie dwóch dni zaoszczędziło mi może jedną trawę i z pół patyka. I call it worth. Zebrałem pierwsze złoto i znalazłem obok wioskę świń sąsiadującą z bagnem. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale to było idealne miejsce na bazę, kto by w końcu nie chciał mieszkać ze świniami. Zrobiłem plecak, łopatę i prototyp Alchemy Machine'a i zacząłem rozwalać ten grajdołek. Tuż obok znajdował się wormhole, więc bez zastanowienia wskoczyłem w paszczę otchłani, która przeniosła mnie na górną część mapy, zaraz przy spawnie MacTaska. No co, tak się nazywa. Zabiłem kilka pająków na Monster Meata, z którego zrobiłem bożka łosia, bo jako Woodie mogę się w takiego zmieniać. Odkryłem kolejnego wormhola, który przeniósł mnie zaraz pod wioskę świń i już wiedziałem, że to właśnie tam powstanie moja baza. Zawczasu się udomowiłem i postawiłem pierwsze domki świń, bo tych panów będziemy potrzebować potem. Właśnie, musisz wiedzieć, że to nie jest żaden boss rush, bo do tego jeszcze mi dużo brakuje. Ja lubię robić rzeczy na moje własne sposoby, a one wymagają odrobiny przygotowania, bo na pierwszy cel weźmiemy mojego odwiecznego wroga, czyli królową pszczół. No ale najpierw zajmiemy się tymi pająkami. Normalnie walka z dużą ilością przeciwników naraz to nie jest dobry pomysł, bo dostaniesz stunlocka, no i padniesz. A większość postaci nie ma jak robić obrażeń obszarowych, szczególnie na początku gry. Woodie jest wyjątkiem od tej reguły, bo jako łoś nie dość, że ma wrodzoną odporność na obrażenia w wysokości dziewięćdziesiąt procent, to jeszcze może szarżować i zadawać obrażenia wszystkim w linii, a dobrze zrobiona szarża dodatkowo może zdodżować ataki. Łosiu jest koksem, nie do powstrzymania. No ale to jeszcze nie koniec, bo co trzeci autoatak łosiu bije obszarowo i to ze zdwojoną siłą, co sprawia, że trzeciopoziomowe kokony padają za niewielkim kosztem życia własnego. Ale przez czyjeś fajtłapstwo moje życie spadło niebezpiecznie nisko. Już chciałem zrezygnować i nie ryzykować dalej, wtem przypomniały mi się słowa świętego Jana Pawła drugiego, mówiącego, że lubi kremów... A nie, czekaj, to nie to. Mówiącego, kto nie ryzykuje, ten nie je. Go in or no balls. Więc poszedłem go in i się udało. Pierwszy wielki sukces Imperium Łosiowego. Zostało tylko zebrać łupy wojenne i można wracać. <laughs> Gdyby to było takie proste. Zamiana w łosia i walka z pająkami źle działają na psychę. Do tego stopnia, że zaczynają atakować mnie potwory psychowe, a ja jestem na hita i nie mam armora. Na szczęście nauczyłem się je kajtować i jakoś sobie poradziłem, <laughs> chociaż było blisko wyjebki.
Doświadczeni gracze, proszę zamknąć oczy. Nie będę potrzebował więcej niż jednej fletni pana, więc sobie zjadłem mandragorę. A co mi tam? Przez cały ten challenge nie będę robił nic, żeby polepszać sobie psychę, bo będę potrzebował mnóstwa tych czarnych główienek, co lecą z psychowych potworów, więc te walki będą ciągle. Kto ma słabą psychę? Chyba ty masz słabą psychę. Mając masę Monster Meata, brakuje już tylko trzech rzeczy. Klatki dla ptaka, ptaka i lodówki. I nie można zapomnieć o rytualnym spaleniu lasu. Aż mi ślinka cieknie. Ale kim byłby jeszcze niekoronowany król pszczół bez swoich pszczół? No nikim, dlatego każdy powinien mieć przynajmniej kilka pszczół na wyłączność. W moim przypadku kilkanaście, a będzie ich jeszcze więcej. Jakimś cudem któraś świnia ninja przeskoczyła przez mur i zjadła mięso, które zostawiłem w zagrodzie. Wszystko by się udało, gdyby nie te podstępne świnie ninja. <laughs> Nie no, to są już kurwa jakieś żarty. Jedenasty dzień to jest dzień pełni księżyca, więc czekając na noc, dorobiłem jeszcze kilka domów i rozpocząłem fazę farmera samego w Don't Starve'ie. Farmer sam w Don't Starve'ie. Na wieczorem wcieliłem się w rolę Ukraińca sprzed osiemdziesięciu lat odwiedzającego Wołyń. Trzy ule to zdecydowanie za mało jak na moje potrzeby. Zwiększyłem tą liczbę do sześciu i od razu poczułem się pewniej. No i w końcu zorientowałem się, że od dziesięciu dni kisiłem w kieszeni ule pająków, więc je też posadziłem w przyjaznym środowisku. Znalazłem Chestera i od razu stał się moim ubertankiem, dzięki któremu mogłem bezpiecznie wziąć ze skrzynki terrarium. Zaraz zima, a to znaczy, że trzeba pognębić bawoły. Łosiem nie muszę się bawić w żadne lurowanie pojedynczych osobników, bo w moich oczach to są tylko przerośnięte pająki. Jesteśmy już w pełni przygotowani do życia. Teraz ruszamy ze specyficznymi przygotowaniami do pokonania królowej pszczół, więc wziąłem konewkę w ręce, napełniłem wodą i ruszyłem do jaskini. Nie ma to sensu? Ps, zaraz będzie miało. Pierwsze co zobaczyłem, schodząc na dół, to spawner Toadstoola. Los się do mnie najwyraźniej uśmiechnął, chociaż jeszcze nie czas na to. A zaraz obok kamienne ludziki. No lepszego miejsca nie mogło być. Po jakichś pięciu sekundach podróży znalazłem to, czego szukałem, czyli to coś. Normalnie, gdy zaatakujesz tego kaktusa, to pojawia się taki gutek i cię atakuje. Ale jako że ja niczego nie zaatakowałem, tylko niewinnie podpaliłem i zaraz po tym ugasiłem, to gutek mam je gdzieś. Problem w tym, że to nie tego ślimaka szukamy. Szukamy tego ślimaka, który po zabiciu wyrzuca swoją skorupę i ona jest kluczowa, bo blokuje wszystkie ataki i jeszcze traci agro od potworów. Mając skorupę, ruszyłem do królowej pszczół, no ale jeszcze nie będziemy z nią walczyli. Został jeszcze jeden, ostatni krok. Bo widzisz, mam zamiar zabić królową pszczół innym bossem, Twins of Terror, ale ten boss pojawia się tylko w nocy i w dzień znika, co daje nam bardzo ograniczony czas na zbicie ponad dwudziestu dwóch tysięcy życia królowej. Dlatego walczę z nim solo, żeby wprowadzić go w drugą fazę, w której atakuje znacznie częściej i szybciej, żeby królowa pszczół miała jak najmniejsze szanse na przeżycie. Pierwszej nocy prawie zbiłem do połowy jednego z bliźniaków, Ale prawie też umarłem. Drugiej nocy zabrałem się za drugiego bliźniaka, ale ten uciekł mi nad wodę i nie chciał wrócić. Poszedłem więc do pierwszego i ten już wszedł na drugi poziom. To będzie musiało wystarczyć. Jeśli się uda, to na styk. Dlatego postanowiłem, że kolejnego wieczoru zacznę walkę z królową sam i obiję ją tyle, ile dam radę, a resztą zajmą się bliźniacy. Początek wyglądał obiecująco. Życie bossa szybko spadało i byłem w dobrej myśli, ale moje spada jeszcze szybciej. Musiałem zacząć grać na czas, bo do nocy jeszcze trochę zostało, a w bezpośredniej walce nie dożyję do niej. Życie już jest niebezpiecznie niskie, ale noc właśnie się zaczęła. Idealny timing na przemianę, akurat jak bliźniacy się pojawili, szybko wskoczyłem w moją skorupę i poczekałem, aż królowa straci ze mnie agro. Kiedy myślałem, że już jest bezpiecznie, wyszedłem z muszli, żeby zjeść, ale wtedy oczko zaczęło mi nawalać i z jakiegoś powodu te ataki wywalały mnie ze skorupy. Gacie już brązowe, jak dostawałem kolejne hity, ale oko w końcu straciło zainteresowanie. Przez cały ten czas królowa walczyła z drugim oczkiem, a raczej obskakiwała w pierdziel. Cała walka toczyła się w odmętach ciemności, a ja byłem zbyt zesrany, żeby znowu wyjść ze skorupy. W napięciu spoglądałem na od czasu do czasu pojawiające się życie królowej, wiedząc, że jak nie padnie do końca nocy, to nie padnie wcale, bo nie mam już przemian włosia, a z jedzenia został mi tylko jeden pieróg. Sam nie dam rady nawet jej dobić. Ale wtedy życie królowej sięgnęło dna. Umarła. Tak zwyczajnie, bezprecedensyjnie, w ciemności nocy, nawet nie okazując się na naszym ekranie. Rano zostały tylko jej mierne szczątki. No, to pierwszy boss rozjebany <laughs> i pierwsza statuetka do naszej kolekcji. Czekając na koniec zimy, walczyłem z każdym drzewcem, który mi się pojawił. Unicestwiłem okoliczną populację pająków i dostałem wciry od podstępnej macki. Poza tym otworzyłem wytwórnię jajek i prowadziłem biznes piorunochronny. Czekając na nadejście Deerclopsa, wykarczowałem dużą część lasu i zabiłem Trigarda, co było <laughs> ogromnym błędem, bo kiedy Deerclops wreszcie się pojawił i nakierowywałem go na niszczenie drzew, żeby pojawił się właśnie drzewiec, to te się nie pojawiały. Zajęło to całe dwa dni, żeby zrespił się chociaż jeden drzewiec. Przez to straciłem pełnię księżyca i nie zgarnąłem mięsa i dup z farmy świni. Tyle dobrze, że drzewiec okazał się silniejszy od Deerclopsa i w ten oto sposób drugi boss został zcheezowany. Ale zapnij pasy, bo nie ma czasu do stracenia. Od razu potem ruszyłem do jaskini zasadzić drzewa przy Toadstoolu, bo jakoś mało zieleni tam było. I rozpętałem wojnę świń, bo dupy już mi się kończą. A, no i druga statuetka do kolekcji. Widzisz, Woodie jest o tyle fajny, że nie tylko sam zamienia się w zwierza, ale może też zamieniać zwykłe drzewa w drzewce i to na zawołanie, co sprawia, że farmienie living logów jest banalnie łatwe. Ale ja mam nieco inne plany na tą moc. Drzewa już w pełni wyrosły, a to oznacza czas działania. Podpaliłem dziesięć bożków. Każdy przywołuje dwa drzewce, które się na mnie rzuciły, ale ja nonszalancko je usypiam i tracę agro. Teraz zostało tylko zrespić wielką żabę, która na start niszczy drzewa i podkurwia uśpionych drzewców, które robią całą robotę za mnie. Ja mogę sobie rozłożyć leżak i obserwować, jak boss z drugą największą ilością życia w grze pada jak zwykły robak, mimo że jest żabą.
Trochę overkill z tymi dwudziestoma drzewcami, ale spodziewałem się jakiegokolwiek oporu. Żaba się nie postarała. Boss pokonany, ale moja misja tutaj jeszcze się nie skończyła. Żeby więcej nie musieć walczyć z żadnymi drzewcami, wykorzystałem tę sytuację i rozszarżowałem na śmierć dwadzieścia drzewców. Jest i trzecia statuetka do kolekcji. Od razu lecimy po następnego bossa. Złapałem kilka królików i zrobiłem stację magiczną. Zaopatrzyłem swoich żołnierzy w hełmy. Drewniane, bo drewniane, ale taki mamy klimat. Rozdałem racje żywnościowe i w rytmie pięknej melodii poprowadziłem swoich wojów na pole bitwy. Zostaliśmy tylko niewinne dzieci, ale to nie powstrzymało nas od ataku. Zaraz po tym przyleciała matka Gęsiołoś i wielka bitwa się zaczęła. Kiedy ja rozprawiałem się z psychowymi potworami, moi wojownicy dzielnie walczyli z okrutnym gęsiołosiem, który planował przejąć nasze ziemię, żony i dzieci. Ale wojna prewencyjna temu zapobiegła. Jako honorowy dowódca nawet wziąłem udział w ataku ramię w ramię ze swoimi ludźmi, bo nie czułem żadnego zagrożenia. Gęsiołoś nie miał szans z wykwalifikowanym szwadronem sił specjalnych świń i szybko padł. A jego dzieci też nie oszczędziliśmy. <laughs> Czwarta statuetka jest już nasza, to w sumie o cztery więcej niż Tottenham ma w swojej gablocie. Nie zatrzymujemy się, bo nadszedł czas spuścić łomot starożytnemu strażnikowi, a do tego użyjemy kamiennych ludzi, a raczej kraby, skorpiony, homary. Każdy z nich jest niesamowicie tankowny i jako że są zrobieni z kamienia, to możesz się domyślić, że lekkiej ręki to oni nie mają. Pozostało w sumie najtrudniejsze w tym wszystkim, czyli znaleźć arenę Ancient Guardiana. Nauczyłem się, że jak na pomarańczowym biomie widzisz te krzewy, to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku. Przez labirynt przy boczku, żeby nie striggerować pająków, i jesteśmy na miejscu. Problem polega na tym, że ja tu nie zamierzałem w ogóle walczyć. I okej, z bossem nie będę musiał, bo z tego mam swoich ochroniarzy, ale z psychowymi potworami nikt mi nie pomoże. A mój jedyny armor ma tylko dwadzieścia cztery procent wytrzymałości. A tu jeszcze trzeba dodżować Ancient Guardiana, o czym mówiąc szczerze zapomniałem i w ten sposób pozbyłem się jakiejkolwiek ochrony. Jedynym plusem tej sytuacji jest to, że kraboludzie się przez to striggerowali na bossa, bo do tej pory robili cosplay typowego budowniczego, patrzącego jak ktoś inny pracuje na ich konto, a to przecież ja miałem być tym, co wykorzystuje innych. Kryzys zażegnany. Teraz role się obróciły, co? Skurczy kraby. Już nigdy więcej ich nie zatrudnię. Światło zgasło, a Ancient Guardian próbował robić najlepsze uosobienie Bee Queenki, jakie potrafi, ale koniec końców nawet się nie spociłem. I jest nawet Lazy Explorer, a to znaczy, że nie muszę iść craftować do ruin i ryzykować z czegokolwiek. Mogę sobie bezpiecznie wrócić do bazy jako kaczka. Tylko że kaczka nie może tutaj korzystać ze schodów i musiałem trochę pobawić się w berka z psychowymi. Jesteśmy na półmetku. Kolejnym bossem będzie Antlion, boss letni. W sekrecie powiem ci, że wysadzimy go w powietrze. Dosłownie. Do tego potrzebuję tylko jednej rzeczy.
Prochu strzelniczego i to dużo prochu strzelniczego. Żartowałem z tym Antlionem. Następny jest boss farmy. Tylko że nawet nie planowałem go zabijać, on po prostu się pojawił i zabiłem go trzymając F, bo jest banalnie prosty. Przytrafił mi się nawet deszcz żab i wtedy ogarnąłem, że dla łosia to jest tylko darmowa dostawa mięsa. Do lata zostało jeszcze trochę czasu, więc wykorzystałem go na eksplorację mapy, bo szczerze mówiąc jeszcze nie odkryłem miejsca do respienia Shadow Pieces, a tak, nie też będziemy cheezować. Chwilowo udomowiłem się na oazie, a ostatnie dni wiosny spędziłem kopiąc jeszcze więcej saletry, bo gunpowder sam się nie zrobi. Mamy lato! Na szybko wyłowiłem blueprinta do gogli i w pełni przygotowany ruszyłem na Antliona. Żeby zacząć z nim walkę, musisz go najpierw nakarmić zimnym kamieniem termicznym, więc stworzyłem ognisko endotermiczne, przygotowałem proch strzelniczy i dałem mu zjeść. Kamień nie był wystarczająco zimny. Więc dałem mu zjeść drugi raz i walkę czas zacząć. Niestety lód z bossa spłonął, zostało tylko jego ugotowane mięso, więc nie będzie kolejnej statuetki. Miałem surowców tylko na jeden strażak, więc jak świnie mi się zajarają, to nic z tym nie zrobię. Mamy lato. Dni są długie, a noce krótkie, czyli idealne warunki do łapania agresywnych pszczół. Dokładnie sześćdziesięciu agresywnych pszczół. Może jedna mała pszczoła wygląda niepozornie i nikomu nie jest w stanie zrobić większej krzywdy, to sześćdziesiąt takich pszczół już na luzie pociśnie bossa. Schowałem je w bundling wrap, które wyleciało z królowej pszczół. To sprawia, że jedzenie, a w tym przypadku pszczoły schowane w środku, nigdy się nie zepsują. Oswoiłem bawoła i drugiego dostałem w gratisie, ale w końcu wszedł w wiek buntowniczy i miał mnie gdzieś. Przywiozłem na moim wiernym bawole trzy brakujące części figur i jako wzorowy obywatel oczywiście je naprawiłem. Ale nie spinaj pośladów, jeszcze nie będziemy z nimi walczyć. Tego bossa można przyzwać tylko w noc bez księżyca, a do tego jeszcze daleko. Bawół nie był mi już potrzebny, a okrutny los tak chciał, że napatoczył się pod koła szarżującego łosia i musiałem go uśpić. Mam trochę czasu do zabicia, więc ruszyłem eksplorować ocean. Biegłem i biegłem, aż dobiegłem do końca świata? Jednak płaskoziemcy mieli rację. Znalazłem wyspę księżycową, ale to nie jej szukałem. A zaraz obok bingo! Król krabów i to jeszcze bardzo blisko mojej bazy. Niedługo go odwiedzimy. Czekając na siedemdziesiąty pierwszy dzień, w którym będzie pełnia, zabijałem wszystko, co się rusza i wykopywałem wszystko, co się nie rusza. Nawet wybiłem wszystkie bawoły, co do jednego. Co zrobisz? Pozwij mnie. Przyszła wreszcie pełnia, a ja mogłem rozbić statuły i zespałnić mechaniczne trio. To nie jest jeszcze boss. Mówiłem ci przecież, że on pojawia się tylko w noc bez księżyca, a mamy zupełne przeciwieństwo. Nie uważałeś, co?
No to zostaw lajka i może ci wybaczę. W każdym razie pocisnąłem mechaniczne i teraz sam mogę budować statuły przyzywające bossa. I to tyle, ile mi się podoba. Więc zrobiłem jedną statuę wieży, jedną gońca i zupełnie przypadkowo zostawiłem je na łódce, a potem aż dziesięć statuł konia. Tego bossa mogę zespawnić dopiero osiemdziesiątego pierwszego dnia, więc lecimy do kraba. Rozłożyłem łódkę i wypłynąłem. Tylko po to, żeby po chwili przypomnieć sobie, że nie wziąłem kryształów aktywujących bossa. Jest i on! Zrobiłem sobie wejście. Nie wiedziałem, jak duże powinno być, więc zrobiłem znacznie większe niż musiałem. Przeczekałem noc i czas zacząć zabawę. Druga łódka, bo tą zamierzam podpalić. Paczkę z pszczołami zostawiamy na ziemi, ładujemy go kryształami i walka się zaczyna. Teraz tylko podpalić ban... Gdzie on kurwa jest? Ogarnięcie, że jest w Chesterze, zajęło mi zdecydowanie za długo, żebym chciał się do tego przyznać. Ale liczy się efekt końcowy, ok? Więc jeszcze raz, paczka na ziemię, podpalamy i szybka spierdolka z miejsca akcji. Pszczoły zostały uwolnione, teraz tylko trzymać się odpowiednio daleko, żeby to nie mnie atakowały, tylko króla krabów. Ale ta część planu nie do końca się udała i mam wrażenie, że połowa pszczół atakowała mnie i Chestera zamiast Crab Kinga. Mnie tam pszczoły na szczęście nie są straszne, ale bałem się, że przez to nie wystarczy pszczół na zabicie bossa. <laughs> Martwiłem się nadaremno, bo jak skończyłem użerać się z buntownikami w zespole, to Crab King był już na ostatku sił i mogłem w spokoju podziwiać jego ostatnie chwile. Wróciłem w mojej opancerzonej prołódce i postawiłem szóstą statuetkę siódmego bossa. Dwa kolejne bossy to będzie szybka akcja. Bearger zaraz mi się zespałni, a zaraz potem dzień osiemdziesiąty pierwszy i Shadow Pieces. Przygotowałem gunpowdera, jedzenie i ruszyłem szukać Beargera, bo jeśli już gdzieś się nie pojawił, to za chwilę to zrobi, a wolę, żeby bazę mi nie rozwalił. Zajęło to znacznie dłużej niż myślałem, bo całe trzy dni biegania, ale wielki borsuk wreszcie się pokazał. To jest taka lepsza wersja Deerclopsa, więc rozprawimy się z nim w taki sam sposób. Poniszczy trochę drzew, a potem drzewce go dojadą. Ale najpierw zrobimy niemały rozpierdziel połączony z wycinką lasu. Drzewce wreszcie się pojawiły, a Bearger na sam ich widok dostał zawału serca. Shadow Pieces. Na łódkach będziemy walczyć legitnie z wieżą i gońcem, a dziesięć koni zostanie wysadzonych w powietrze przez przygotowany proch. Niestety z tego co wiem, to nie mogę w tej walce wysłużyć się innymi, więc muszę pobrudzić sobie ręce. Przyszła wyczekiwana noc, ale z jakiegoś powodu nie mogłem zniszczyć posągów. Obstawiam, że to młotkiem się robi. I muszę się przyznać, że wleciała mała panika. Całe szczęście, że łoś może rozwalać rzeczy. Na początku chcę zabić grubego, bo na łódce nie mam jak dodżować jego ataków, a one bolą fest. Ale zamiast tego przypadkowo zabiłem gońca i przez to musiałem walczyć z rukiem na drugim poziomie. Próbowałem dodżować jego ataku, przeskakując z łódki na łódkę, ale średnio mi to szło i niczego nie zdodżowałem. Na szczęście drugi poziom wieży ma się nijak do łosia. Zostały tylko zestakowane na sobie konie, mające za mały zasięg, żeby mnie dorwać. czterdzieści gunpowdera? Odpalić.
Jeden, ostatni gunpowder, wykończyć ich. Shadow Pieces pokonani, a droga do finałowego bossa stoi otworem. Zebrałem pięćdziesiąt osiem Nightmare Fuela, który starczy mi już na pewno do końca, a dodatkowo dostałem za nich dziesięć Dark Swordów i dziesięć Night Armorów. <laughs> Nie, żebym miał z nich kiedykolwiek korzystać. Tak prezentuje się nasza kolekcja. Niestety brakuje Antliona i z Shadow Pieces też nie leci statuetka jako tako. Został nam tylko jeden, ostatni boss, Ancient Fuelreaver. Pierwszym krokiem jest dostanie się do niego, co nie jest wcale takie proste. Możesz albo niszczyć macki i liczyć, że trafisz akurat na tą jedną, która prowadzi do niego, albo możesz wykorzystać to, że jesteś kaczką z noktowizorem i ciemność dla ciebie nie istnieje. Ja wybieram opcję drugą. Zacząłem zwiedzać podziemie, trzymając się przy krawędzi, bo arena finałowego bossa to taka wyspa, na którą nie ma przejścia lądowego. Trochę to zajęło, ale wreszcie to mamy. Wiedząc już, gdzie jest końcowy boss, wróciłem na powierzchnię zrobić przygotowania. Wziąłem ze sobą krety, żeby zrobić mogle, pozwalające mi widzieć w ciemności. I okazało się, że potrzebne są do nich świecące jagódki, ale nie te jagódki, tylko te, co lecą z robaków. No to zabiłem pierwszego robaka w swojej karierze. Z pajęczą czapką na głowie wykopałem skamieliny z pajęczych kokonów i ruszyłem na arenę. Dzięki Lazy Explorerowi, co dostałem z Ancient Guardiana, mogłem przeteleportować się na wyspę i z łatwością przejść przez tamtejszy labirynt, żeby dojść do ostatniego, finałowego miejsca. Finałowy boss jest niesamowicie ciężki, ma ogromne obrażenia, zamyka cię w klatce i nie pozwala uciekać. Spawni gluty, co go leczą do fulla, jak ich nie zabijesz, a jedyna opcja, żeby je sensownie zabić, to Weather Painy. Co jakiś czas robi się niewrażliwy na ataki i jedyna opcja, żeby to wyłączyć, to zniszczyć pochodnie, które są widoczne tylko jak masz zniszczoną psychę, ale jak masz zniszczoną psychę zbyt długo, to cienie przejmują nad tobą kontrolę i dostajesz kilkusekundowego stuna. No jest tego dużo, dlatego ja, ja mam przyjaciół do pomocy. czterdzieści drzewców gotowych zabić każdego wroga lasu. Najtrudniejszą częścią tej walki było w ogóle jej rozpoczęcie. Bez przerwy atakowały mnie potwory psychowe, a trzymając F automatycznie atakowałem drzewce. Plus te drzewce co jakiś czas same z siebie się budziły i zaczynały chodzić w kółko, a ja muszę przecież zbudować szkieleta i go ożywić, a przez te cholerne drzewce nie mogłem niczego postawić. W końcu udało mi się uspokoić drzewce i udało się zbudować szkieleta, tylko z jakiegoś powodu nie chciał działać. Kolejna przebudowa też nie. Nie bez powodów jest do trzech razy sztuka, bo za trzecim razem się udało. Tylko że w zupełnie innym miejscu niż zakładałem, bo on, pojawiając się, miał zniszczyć drzewo i striggerować drzewce. Coś jak wcześniej żaba to zrobiła, tylko że tu nie było takiej opcji. Ale jakimś cudem, w jakiś bliżej niewytłumaczalny sposób striggerował sporą część drzewców i prawdziwa walka się zaczęła. Jego życie spadało szybciej niż jakiemukolwiek innemu bossowi, ale nagle się zatrzymało. Włączył niewrażliwość, a mnie goni potwór psychowy i jeszcze tracę panowanie nad postacią.
Zbieram kilka hitów na mordę, ale żyjemy. To jest najważniejsze. Złapałem lekkiego laga mózgu, bo wiedziałem, że jest niewrażliwy i teraz jeszcze zaczął się leczyć. Ale nie wiedziałem, co z tym zrobić, bo nie widziałem tych pochodni do zabicia. Finałowy boss wyleczył się do fulla, a ja stałem jak ten kołek. Wreszcie je zobaczyłem i doznałem olśnienia. Przecież ja mam je niszczyć. Tak też zrobiłem. Zniszczyłem wszystkie, a przynajmniej tak myślałem, bo życie dalej mu nie spadało. Któreś drzewo musiało mi zasłonić, ale nie mogę jej przecież zacząć atakować. Wtedy nie ma bata, że ta akcja się uda. Przypadkowo zaatakowałem jednego drzewca, który odsłonił mi ostatnią pochodnię. Jest. Mamy to. Życie znowu spada. Teraz tylko nie wywalić się i będzie git. Kiedy mój umysł był pochłaniany przez cienie, Ancient Fuelreaver został pokonany.